Znajdujemy się na Sri Lance, na plaży, w tak zwanym resorcie. Czym jest tak zwany resort?
Resort to w odczuciu białego człowieka synonim ekskluzywnych wakacji w Azji w cenie noclegu w Międzyzdrojach. Większość Europejczyków kojarzy resort ze sweet foci z Instagrama, ponieważ nocleg trzeba zwaloryzować o przelot Qatar Airlines. U bram resortu wita nas dwóch tubylców. Jeden to Hello Sir. Zajmuje się on transportem bagażu i zaprowadzaniem nas do pokoju. Drugi z nich to Hello My Friend. A on dysponuje szerokim wachlarzem usług, może zaprowadzić nas na lody, na plażę lub oskubać z całej kasy, jaką mamy, mówiąc, że to good price, sir. W resorcie biały człowiek spotyka Welcome Artur oraz rudy germańskie, tak zwanych Ruf mich Anów. To właśnie ich stać na przeloty liniami Qatar Airlines.
Biały człowiek relaksuje się w resortowym basenie, pomimo iż 50 metrów dalej znajduje się ocean, w którym jednak pływają ryby, homary, morszczuki oraz orki. Lepiej uważać. Najlepsze jedzenie znajduje się w resortowym barze mlecznym. Można tutaj dostać angielską jajecznicę z kiełbasą. 50 metrów obok znajduje się knajpa, która ma 5 gwiazdek w TripAdvisorze, ale podają w niej tylko świeże owoce morza.
Zawiezie nas tam Hello My Friend, a przywita na miejscu Hi Sir.
Wakacje w resorcie trwają około 2 tygodnie. Potem ostatniego dnia biały człowiek przełamuje strach i może wejść w końcu do wody, ale tylko aby zamoczyć stópki. Robi ostatnią fotę na swojego Instagrama, ale umieszcza ją na Instagramie swojej żony. Czas wrócić do ojczyzny.